Cześć maluchy! Waldemar spełnia marzenia. Jedziemy po kajak. Taki oldschoolowy. Bo ja lubię oldschoolowe rzeczy. Trochę późno, bo jest 11, 12 wrzesień. Ale może coś się jeszcze gdzieś popływa, nie? Popływamy, porobimy coś. Do zobaczenia później. No i już, kochani, jestem w domu. No. Jestem to podniecony trochę jak małe dziecko, ale już jest na dachu. Znaczy na dachu przywiozłem, ale dostałem od razu bagażnik dachowy, co wymontowałem sobie te uchwyty. Tutaj muszę dorobić na pasy jakąś gumę. Wiadomo, rysy są, ale to się nikt tego nie będzie czepiał. Trochę spróbuję to przepolerować. I co? Bavaria. A model jest Dingo. Gdyby ktoś wiedział, jakie to są lata produkcji, ja tu muszę wyczyścić, bo... Ale naprawdę muszę jechać. Jadę na taki zalew i spróbuję. Dno wygląda w miarę ok. Tutaj w jednym miejscu jest uderzone w jakiś kamień, no i tu. A tak to mam nadzieję, że nie będzie ciekł. Bo to są lata, a ja lubię takie letnie sprawy. Szkoda, że jest połowa września w sumie. Ale będę korzystał, będę próbował się bawić jak najwięcej się da w tym roku. I co dostałem? W komplecie dostałem oczywiście wiosło. Jest wiosło oryginalne od Bavaria. Kamizelkę dokupiłem, bo dawno nie pływałem. Jest kask. Kochani, jest kask. Ale po co? Niby, że to jest kajak górski. Tutaj mam taką jakąś kurteczkę. No i taką płachtę, że sobie można ciało sadzić. Tej, przymierz ten hełm. Wejdzie ci na łeb? Ło! Tej, ale fazunia.
No i jak? A, będzie na motorek. Przejrzyj się. Śmieszna sprawa. I ciekawa rzecz, tam w środku są takie jakieś pianki. Nie wiem, czy to seria, czy nie. I ciekawa rzecz, te kajaki wychodziły też w wersji z tyłu, były tam w środku pedały i z tyłu był ster. No to jest wersja bez. Spróbujemy te rysy jakoś coś z tym zrobić. Jakby takim woskiem jakimś jak do karoserii, do samochodów czerwonym wziąć. Chociaż go od zewnątrz jakoś doprowadzić do ładu i składu. Ale no podoba mi się ten zabytek. Jakby ktoś wiedział, który to jest rok produkcji. 8207. No tu nic takiego nie ma. Będzie jeszcze służył grube lata, mi się tak wydaje. A i tak ten bagażnik wygląda. Ciekawa sprawa. Zobaczymy się na wodzie. Gdzie tu jakieś graty schować w razie draki? Do tyłu? To się da odpiąć? Tak, na haczyk jest. No, do przodu, no między nogi też jakiś wór. Nie wiem, od środka to chyba nie ma co go malować. Tylko dobrze, dobrze to zdjąć nie da się. Cholera. Ale wkrętarką wody trochę, płynu jakiegoś i się wyczyści fajnie. W końcu coś jest na film do opowiadania. Przyjechałem popływać kajakiem. A tu nie ma wody. Śmieszne rzeczy, nie? Pytam, gdzie są ryby? Gdzie są ryby? Zmieniamy lokalizację na lokalny staw. Waldkowi to zawsze wszystko na złość. Hopsa, hopsa, hopsa. Delikatnie, pomalutku.
I hopsa. No, muszę sobie przypomnieć, jak to było. Umyj pan trochę. O. Umyj pan. Nie było siary, o. Płyniemy w krzoki. Lubię krzoki, a wy? Lubicie krzoki? O. I hops. Delikatnie. Ciach, ciach. Bez pośpiechu. Co to leży za patyk? Pewnie nie wędka. O, o. Ot, jest żyłka. Jest żyłka. Cała wędka, kurwa! A to to jest, kurwa, mistrzostwo świata. I kurka, i kurka się prędkość robi. Hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa. Zawijam jak świstak sreberka. I posprzątamy trochę świata, widzę, przy okazji. Ciekawe, jak kamera ustawiona jest. Sam nie wiem. To jest taki mały wiejski staw. I sobie przyjeżdżam na rybki czasem. Skąd tyle tych śmieci pływa tej? Przybrała woda i podniosła to wszystko? Masakra. Hopsa, hopsa. Chodź tu do mnie. Ja jestem z zakupu zadowolony. Trochę sobie polerowałem go już z jednej strony. Zobaczymy. Wybieram się na Nidę w tym roku jeszcze. Mamy koniec września. Hopsa, hopsa. Wiadomo, że pływam jak łajza. No pomalutku, pomalutku sobie przypomnę. To jest typowy kajak niby górski. A jaka jest prawda, to ja nie wiem, ja się nie znam. Siepcia ważka. Lubię wodne klimaty. Hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa. Ale jedynką to się inaczej pływa jak dwójką. Nie ma porównania.
No dopłynę czy nie? Kajakowy szał. Ale będzie miał. Dokupiłem sobie pasy. Dorobiłem takie gumy, żeby nie porysować kajaka. I tak wygląda ta historia. No dno to jest ściorane. To do następnego. Cześć!